Cześć drogie wodniki, witam serdecznie, zapraszam na horoskop. Zobaczymy, jaki będzie przyszły miesiąc, tak? Oczywiście będę omawiała miesiąc styczeń 2022 z nowym rokiem, nowym krokiem, nowa energia, nowe możliwości, nowe aspekty. Tutaj w związku z właśnie wejściem w nowy rok chciałam Wam życzyć wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności, powodzenia, tak, spełnienia marzeń, no i żeby ten rok był lepszy od poprzedniego, by nam się darzyło, by było wszystko dobrze, żeby było mniej zmartwień, a na pewno więcej radości, miłości, pieniędzy. To wszystko jest ważne, więc tego Wam życzę. A zobaczymy przy okazji tutaj, jak karty pokażą, co będzie się działo w tym miesiącu, w styczniu właśnie. Osoby spod znaku tutaj wodnika, witam, witam jeszcze raz i zobaczmy, czego możecie Wy się konkretnie spodziewać. I tak, na pracę macie ósemkę mieczy i królową pucharową. Na emocje czwóreczka buław i dziesiątka pucharów, bardzo ładnie. I zdrowie, drzewo życia oraz kapłanka. Całkiem nieźle, pierwsza karta tylko troszeczkę tendencyjnie zblokowana, więc myślę, że nie jest źle, a nawet bardzo dobrze. Zaczynamy właśnie od ósemeczki mieczy. No jest to ciekawa karta. Karta blokad. No jest kartą blokad, oczywiście zaślepienia, zblokowania, uwięzienia w danej sytuacji. Więc jeśli tutaj szukamy pracy, to musimy uważać na zobowiązania, na to, do czego właśnie się zobowiązujemy, czego się uczepimy, czego się trzymamy w jakimś sensie, dlatego że to może nas zaślepiać i nie pozwalać nam znaleźć lepszego rozwiązania. Dlaczego mówię o zobowiązaniach? Czasami jest tak, że zobowiążemy się, że pójdę tam i tam i już koniec, nie szukamy niczego innego, nie skupiamy się na innych możliwościach i przez to blokujemy. Więc tutaj te blokady mogą być trochę wpisane w sposób naszego działania lub sytuacja nas trochę może blokować. Natomiast rozwiązania będą łatwiejsze niż by się wydawało. Naprawdę. Tutaj to jest jakby aspekt intelektualny spojrzenia, jakby takiego surowego zdarcia tak zwanej takiej przesłony z oczu i spojrzenia racjonalnego na daną sytuację. Natomiast dla osób, które tutaj mają pracę, też musicie uważać na blokady, zobowiązania, Możecie być przytłoczeni wielością obowiązków, niestety, albo zobowiązać się do czegoś, co przytłoczy Was i nie pozwoli działać. Chociaż teoretycznie tak będzie wyglądało, praktycznie jeszcze możecie coś zrobić, bo u Ridera Waite'a jest to bardzo ładnie narysowane, tak, że kobieta ma przepaskę na oczach i może przejść, tak, mamy cztery miecze po obu stronach, po cztery miecze i ona tego nie widzi, że może przejść, ale jest zblokowana jakby tutaj tą sytuacją i coś będzie Was blokować. Tylko właśnie umiejętne, intelektualne spojrzenie na pewne kwestie pomoże Wam wyjść z impasu, ale możemy odczuwać tutaj różnego rodzaju właśnie takie zahamowania, które mogą być wpisane mimo wszystko w ten czas do 15 stycznia. Ale nie martwimy się tym. Nawet jeżeli tu pojawiają się blokady, to już mamy tutaj lepszą aurę, bo mamy Królową Pucharów po 15 stycznia. Królowa Pucharów jest to symbol kobiety ciepłej, miłej, serdecznej, pomocy, ofiarności, osoby, która ma dobre serce i która może nas na przykład przyjąć do pracy, pomóc, wskazać jakieś miejsce, otoczyć opieką. I tutaj to jakby będzie fajnie funkcjonowało. Jeśli mamy tutaj pracę, również właśnie możemy liczyć na wsparcie dobrej kobiety, możemy też otrzymać ciekawą propozycję, pomoc, jakiś gest ze strony, która ma dobre intencje, bo Królowa Pucharów to jest piękno emocjonalne, więc to jest właśnie tutaj ważne i też będziemy się dobrze czuć, tak? Bo poprzednia karta mówiła o spięciu, zblokowaniu, a ta już mówi o takiej dobrej atmosferze, o cieple, które będzie nas otaczało, ale też my powinniśmy być spokojni, po prostu spokojni. Natomiast emocje. Tutaj mamy czwórkę buław do 15 stycznia. Czwórka buław to świętowanie, to celebracja. Zadowolenie. Ja bym działała w tym czasie. Zresztą tutaj tak naprawdę następna karta też jest super, bo jakby ten czas macie bardzo wypełniony dobrą energią, ale zaczynając od czwórki buław, karty świętowania, zadowolenia, celebracji, możemy być pewni, że osiągniemy sukces, zadowolenie i właśnie coś dobrego do nas przyjdzie. Po prostu. Natomiast jeśli mamy pracę, również będziemy coś świętować. Mogą być to nasze dokonania standardowo lub na przykład naszego otoczenia. Po prostu będzie taka sielska atmosfera, ale też otworzą się jakieś drzwi nowych możliwości. Tak więc obserwujcie, działajcie i celebrujcie, tak? Przekazujcie dobrą energię, bo ona się naprawdę tutaj będzie super udzielała. Natomiast po 15 macie równie dobrą kartę, jak nie lepszą, bo dziesiątkę pucharów. Dziesiątka pucharów jest to karta daru losu. W moim mniemaniu i w moim takiej praktyce jest to karta na pewno wskazująca na aspekt daru losu. Kto szuka, ten znajdzie. To jest prawda. Przy tej karcie naprawdę, jeśli szukamy, jeśli się zaangażujemy, spadają pewne rzeczy, prawda, prawie że z nieba, tak? I mówi się tak czasem, że o, Nie wiem, spotkałam kogoś czy spotkałem, kto dał mi tutaj jakąś informację odnośnie pracy, albo nie wiem, a zajrzałam, coś mnie tknęło, zajrzałam w internet, o super ogłoszenie, pyk, puszczam i już mam pracę. Jakby gdzieś tutaj ten dar losu jest wpisany i warto szukać, naprawdę warto działać, bo jest to karta świętowania też, ale innego, bo tutaj los nam bardzo mocno też sprzyja. <clears throat> Przepraszam. Natomiast jeśli chodzi o osoby, które mają pracę, również w otoczeniu pracy możemy czuć się bardzo dobrze traktowani, tutaj ciepło, takie towarzyskie to otoczenie się pokazuje, taka miłość, współpraca, harmonia, to jest naprawdę taka super karta, jeśli chodzi o stosunki międzyludzkie i również możemy też liczyć na jakiś dar losu, podwyżkę, wykorzystanie okazji, otrzymanie jakiejś wiadomości. No jest to karta wielości możliwości, a jeżeli szukamy na przykład czegoś jeszcze, no to szukajmy, bo tutaj jest no, szansa na coś dobrego, więc super aura jak najbardziej. Natomiast zdrówko. Do 15 mamy drzewo życia. No jest to karta specyficzna, tak? Bo jest to karta cyklu i cokolwiek tu się dzieje, to się dzieje tak, jak ma być. Jeśli dzieje się źle, no w jakimś sensie to jest etap. Też musimy rozumieć, że to jest jakby etap, przejdziemy go tak jak w planie duszy, pewne rzeczy są już wpisane, zakładamy pewne schematy i one po prostu muszą się zrealizować. Natomiast karta zachęca w ogóle do działania takiego ogólnego, ale też rozumienia, że pewne rzeczy w zależności od pozycji tutaj naszej na planie duszy będzie wynikało to, jak będzie się działo po prostu. Jest to karta ochronna, ale też właśnie taka no, wskazująca na pewnego rodzaju wyrozumiałość. Tak jak mówię, tendencyjnie nie określa żadnych schorzeń, ale mówi o pewnym schemacie, który musi nastąpić. Natomiast po 15 mamy kapłankę i po 15 stycznia kierujmy się intuicją. To jest bardzo dobra karta, bo ona mówi o tym odbiorze takim pozazmysłowym, że nie wiem, idziemy do lekarza i czujemy, a nie jest to dobra osoba, nie, nie, nie będę się tu leczyć. I ta intuicja nas naprawdę może uratować. Albo o, coś mi dolega, czuję, że powinienem iść do lekarza. I to będzie teraz w dziesiątkę, bo zrobicie coś, co rzeczywiście będzie we właściwym czasie na przykład wychwycone. Tak więc tutaj intuicja będzie kluczem. Kierujmy się przebłyskami, impulsami, snami, czasami coś się śni, co może wskazać nam na pewne rozwiązania. Czasami we śnie może być pokazany chory narząd, tak? Jakaś informacja, nie wiem, zmarli się przyśnią. No tutaj jakby aspekt intuicji, przeczuć będzie odgrywać bardzo ważną rolę. Jest to karta też mówiąca o problemach z oczami, czyli zwróćmy uwagę na oczy. Mogą być to zwykłe stany zapalne, ale jednak taka delikatność oczu po prostu. No i tutaj układ hormonalny.
Może troszkę przeszkadzać na przykład w kwestii zajścia w ciążę, tak? Bo czasem kapłanka niestety w jakimś sensie przeszkadza troszeczkę, jeśli chodzi o te kwestie. Natomiast intuicja będzie tutaj odgrywała bardzo ważną rolę i na tym bym się skupiła. Układ jest ciekawy jak na styczeń. Myślę, że powinien się Wam spodobać. Ja tutaj jak zwykle polecam Wam nasz kanał Ezo-Poradę. Jeśli jeszcze nie subskrybowaliście, to fajnie by było, gdybyście tam kliknęli ten fajny, malutki guziczek. No i zapraszam do odwiedzania strony facebookowej Ezo-porada. Tak więc bywajcie, oglądajcie, komentujcie. Pozdrawiam, do zobaczenia. Hej!